Moi drodzy, spotykamy się na pięknej, przepięknej płycie lotniska Bemowo, gdzie jak co roku Michał Kubiak oraz spółka organizuje nam otwarcie sezonu. Aura w naszym kraju jak zwykle mokra, ale dzięki temu można spotkać ciekawszych ludzi tutaj, bo przyjeżdżają tylko ci, co się nie boją wody i możemy sobie pogadać o motorach, zobaczyć co nowego i jak się drze ubranie motocyklowe na przykład, bo Red Bike robi swoje pokazy. E, mam nadzieję, że spotkamy Michała Kubiaka i będziemy mogli go szarpnąć za rękaw i pogadać z nim na temat tego, co się dzieje, co planuje i dlaczego w ogóle jest ich tak mało, tych motocyklistów w tym roku. Czy duch słabnie w narodzie? Chyba się motocykliści robią coraz bardziej softowi, ale kto wie, może na paradzie będzie ich więcej, bo widziałem, że sporo ich zostało przed bramą. Zobaczymy, co będzie dalej. Więc ruszyła parada, jak co roku, sparaliżowana Warszawa, korki, dramat na ulicach, zgrzytanie zębów wszystkich kierowców samochodów, próby wbijania się pomiędzy ludzi na paradzie. Generalnie chodźcie, zobaczcie świat kredensów. Piękny obraz. Sztuka. Koledzy goldwingowcy, la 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 la. Sami znajomy. Cześć Rysiu, cześć Stefan, cześć Maciek, cześć Piotrek, cześć Kazik, cześć Ziutek, cześć... No już imiona mi się skończyły. Cholera, tylu znajomych. Hello, hello. Będziecie sławni. A tutaj nasi wspaniali stanterzy pokazują, co potrafią. Generalnie, jak widać, motocykle są bardzo mocno zmodyfikowane. Także z tyłu nie ma właściwie czegoś, co jest zębatką. Znaczy jest to zębatka, ale jest wielka jak patelnia, dlatego dużo osób na to mówi patelnia. Spalone sprzęgła, hamulce do czerwoności zagrzane, zerwane przewody, zagotowany płyn hamulcowy, czyli standard paradowy. Ojej, to się nazywa zapłon. Loteria, wrzuć monetę. To, co mnie martwi najbardziej w jeździe stanterskiej, to jest to, że chłopaki często się przewracają, <clears throat> a niektórzy z nich nie stosują jakoś szczególnie dużej ilości ochraniaczy. Panie w szpilkach, panowie w glanach i wszyscy będą sławni. I wszyscy będą na motosapiens kropka p l.
Parady, ponieważ wszyscy są na Jasnej Górze lub w Poznaniu lub jeszcze Bóg wie, albo w domu nawet. O rany, to karetka.